Na trzy odcinki, bo mamy trzy przykłady. Pierwszy przykład będzie ogólnodostępny, natomiast rozwiązania dwóch kolejnych przykładów będzie bonusem dla osób wspierających kanał. Zaczynamy. Chcemy wyznaczyć wartość parametru p w taki sposób, aby te dwie proste o zadanych równaniach były do siebie równoległe. Warunek równoległości jest nam potrzebny. Otóż, otóż prosta k będzie równoległa do prostej m wtedy i tylko wtedy, gdy zajdzie taka równość. A jeden to się równa, wyraźnie to zapiszę, A jeden to się równa A dwa. A jeden, umówmy się, to jest współczynnik kierunkowy pierwszej prostej. Pamiętaj, że współczynniki kierunkowe zawsze szukamy przy zmiennej x, natomiast A dwa to będzie współczynnik kierunkowy drugiej prostej. No i teraz zapisujemy taką równość. cztery dodać p pod wartością bezwzględną to się równa trzy. Rozwiążmy równanie z wartością bezwzględną. Bardzo proste równanie. Otrzymujemy tutaj dwa przypadki. Zauważ, te dwa przypadki różnią się tylko liczbami przeciwnymi po znaku równa się. To jest jedno rozwiązanie, a tutaj mamy drugie rozwiązanie. Udzielamy odpowiedzi. Parametr p może być liczbą równą minus jeden lub liczbą równą minus siedem. Za chwilkę na ekranie końcowym pojawi się link do odcinka bonusowego. Jeśli chcesz dołączyć do wspierających, to tam też jest taki link. Wybierasz dowolny próg wspierania i natychmiast otrzymujesz dostęp do wszystkich opublikowanych przeze mnie rozwiązań.